Dzień dobry. Witam w grze Distraint. Jest to gra, która jest dość mała, wypuszczona na telefony, na komputery prawdopodobnie też. Jest ona horrorem, albo bardziej takim horrorem psychologicznym, która nie zdobyła szerszej popularności, ale myślę, że powinna być ogrywana częściej. Jest dość ciekawa i zdążyłem ją poznać, więc zaczynamy. Moje człowieczeństwo było na sprzedaż i je sprzedałem. W tamtym momencie moja dusza zaczęła gnić. To moja historia. A to są moje grzechy. Dopiero co przyszedłem. Przepraszam, szukam pani Goodwin. Nie ma tu nikogo takiego, odejdź stąd. To chyba nie tu. Poruszamy się tutaj dwoma stronami. Pad jest dość prosty, więc myślę, że ogarnięcie tego nie jest trudne. Jesteś w domu? Kto? Kto tam? Pani Goodwin? Nie, ona mieszka obok. Dziękuję i do widzenia. Szukam pani Goodwin. Czy to właściwy adres? Nie. Spadaj. No i mogłem przysiąc, że ona gdzieś tu mieszka. Tak, bez wątpienia. To muszą być któreś z tych drzwi. No, póki co nie wiadomo, gdzie mieszka pani Goodwin. Nasza postać będzie szukać dalej. Pachnie ciastem z borówek. To musi być twoje mieszkanie. No, z pewnością. Mów. Mówiłam panu, że ona tu nie mieszka. Wiem, że to pani. Mogłaby mnie pani wpuścić? Przepraszam, proszę. Proszę wejść. Proszę pani. Wiem. Przykro mi, ale muszę to zrobić.
Nie mógłby pan mi dać trochę więcej czasu? Spłacam dług, jeśli dacie mi jeszcze tydzień. Proszę. Przykro mi. Robię to z bólem serca, ale muszę zająć pani mieszkanie. Ale gdzie ja się podzieję? To mieszkanie, to wszystko, co mam. Przykro mi, proszę pani. Przepraszam, nie powinnam tak płakać. To mieszkanie przywołuje tyle wspomnień. Rozumiem, proszę pani. O, gdzie jest manier? A gdzie moje maniery? Czy ma pan ochotę na herbatę? Napiłbym się kawy, jeśli to możliwe. Och, oczywiście. Daj mi chwilę, młodzieńcze. No to nasza postać tutaj chyba wydala panią z mieszkania. Widocznie. Mogę się tu porozglądać, skoro i tak czekam bezczynnie. No jak widać nie ma największych uczuć, ale chyba robi to, co powinno. Czyli no, kontroluje tutaj najemców. To bujane krzesło. Każda babcia ma takie. Oj, zgadzam się. Czy jest tutaj coś więcej? Poza krzesełkiem. To już było. Wyjść też raczej nie pora. Nie mógłbym teraz stąd wyjść, nawet jakbym chciał. Rzecz w tym. To zdjęcie ślubne pana i pani Goodwin. Domyślam się, że teraz jest wdową. O rany, nie powinienem jej tego robić. No, za późno się trochę zebrałeś do refleksji. O, coś się dzieje. Komuś ryje się chyba psychika. No już wszystko dobrze, już wszystko dobrze. Tylko widziałeś krew wokół siebie. Gdzie pani Goodwin? Wybacz, kochaniutki. Wygląda na to, że skończyła mi się kawa. Chciałbyś może coś innego? Nie, dziękuję, proszę pani. Proszę posłuchać. Musi się pani wprowadzić do końca miesiąca. Naprawdę bardzo mi przykro, proszę pani. Cóż, chyba mogę winić tylko siebie. Na mnie już pora. Zdrowia życzę. Poczekaj, młodzieńcze. Może, jeśli tylko... Nieważne, złociutki. Ale już naprawdę, muszę iść. Pa, pa, złociutki. Trochę przykro. Musi wywalić starszą panią z mieszkania, która pewnie przeżyła szmat czasu. Przycisk nie działa, albo prąd. Raczej jest. Ale prąd raczej jest. Dziwne. Po prostu chcę już stąd iść. O, drzwi się otworzyły. Zapewne, ale i tak w grach trzeba iść tam, gdzie otwierają nam wrota.
Okej. Zapisałem. To jest jakaś półka na książki. Zamknięte. Potrzebuję klucza. O. Niestety nie wiemy, gdzie jest, ale tu chyba coś się wydarzyło. To jest notka, historia lubi się powtarzać, pieprzyć to. No, ktoś skończył nie za dobrze. Z shotgunem w buzi. Podobna głowa do naszej. Co tu mamy? Tu nic. O, tu są otwarte drzwi. W tą stronę byłem. Co to może być? Co to by było? Też się zastanawiam. Stary piekarnik. Jest tu tak zimno. Cholera. Ciekawe przez co. W wannie coś jest. Zobaczmy. Oj, zimne. Mam. Znalazłeś kostkę lodu. To się może przydać. Kostka lodu. Okej. Dobrze. Coś w kostce lodu jest. Czyżby coś potrzebnego? Mam nadzieję. No tutaj chyba... Czyżby? Co tu mamy? Nic tu nie ma. Łatwa odpowiedź. To stary piekarnik. Może w nim coś zrobić. No jest coś w środku. No teraz czekamy. No dobra, zobaczmy. Wiedziałem. Co wiedziałeś? Masz klucz? Klucz był potrzebny niedaleko. Do końcowych drzwi. Pytanie, które to były? To były te drzwi? Otworzyłem drzwi. To jest cofnięcie się. Okno jest zabite deskami. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Następne drzwi. Giełda, ekonomia, handel. Jest tu sporo książek o pieniądzach. Nic tu nie ma. Krzesło na stoliku, coś tu jest. Znaleziono, nie kradziono. Książka horror. Możliwe, że będzie potrzebna do półki. Ale co z resztą?
Książka o pieniądzach. Skąd ja ci wyczaruję książkę o pieniądzach? Tu masz jeszcze? Niezbyt. Trzeba by się cofnąć. Tylko gdzie dalej szukać? Skoro nic tu nie ma. Tu też. Ciśnienie przenikliczne brakuje. Wygląda. Książka o finansach. No to idziemy dalej. Oj. Coś tu się dzieje. Coś tu mi się nie podoba. A nie wróci nasza postać. Trzeba ich do mroku. Czyli nada się. Otwierają się drzwi. Okej. No to wchodzę. 213, pokój trzeci. O! Synu, dobrze cię widzieć. Raz, dwa, trzy. McDade, Bruton i Moore. Słyszeliśmy, że już wywaliłeś na ulicę tego starego pierda. Dobra robota, synu. Przeszedłeś pierwszą próbę. Miło mi to słyszeć, panowie. Chociaż pani Goodwin wygląda na bardzo miłą, starszą panę. Nonsens. Nie ma nic złego w przestrzeganiu prawa. Dobrze postąpiłeś, synu. Wkrótce będziesz jednym z nas. Jednym z nas. Jednym z nas. McDade, Bruton, Moore i Price. Ładnie to brzmi. Dziękuję panu. Jesteś gotów, by zarobić niezłe pieniądze? Pieniądze, pieniądze. Chyba jestem. Na liście ludzi do wywalenia zostały ci tylko dwa nazwiska. Zajmij ich domy w imię prawa. A przyjmiemy cię do naszej spółki. Tak zrobię. Zły chłopak, a teraz idź. Czy to jest aby na pewno dobre? Byłem jednocześnie smutny i szczęśliwy. Wkrótce wezmą mnie do spółki, ale za cenę mojego człowieczeństwa. Czy będzie warto? Jeśli miałbym powiedzieć, chyba nie. Ale to jego praca, a ktoś musi to robić. Mimo że to nie jest miłe. No a na teraz kończę odcinek i widzę się z wami, mam nadzieję, w następnym. Trzymajcie się. Cześć.